Dzień dobry, witamy na Podsztanga kropka p l. Dzisiaj sobie porozmawiamy o rodzajach chwytu podczas wyciskania leżąc, bo najwyraźniej, jak Brzyd zaobserwował na Instagramie, jest to pewien problem bądź rzecz, która jest niedopowiedziana. Brzyd, oddaję Ci głos.
Halo, halo Mietku, halo, halo Mietku. E, tak jak powiedział Irant, dużo osób nas pyta, jak to dokładnie zrobić, ponieważ macie z tym problemy. Zaraz pokażemy, jak tego nie robić, jak to poprawić. Zapraszam. E, więc generalnie problem z tym, e, problem z chwytem podczas wyciskania leżąc bierze się stąd, że zazwyczaj łapiecie sztangę za wysoko w dłoni. Staracie się umiejscowić gdzieś mniej więcej tutaj, co skutkuje tym, że sztangę Wam wygina w taki sposób podczas wyciskania. W praktyce wygląda to tak. No, macie mniej więcej sztangę w taki sposób i wyciskacie, przez to łokieć Wam czasami gdzieś tu ucieka. Generalnie jest bardzo kiepski transfer siły z dłoni do sztangi i no to wyciskanie na pewno nie jest optymalnie wykonane. I tutaj no przede wszystkim musimy sobie uzmysłowić, gdzie chcemy ustawić sobie sztangę na dłoni, bo jeżeli tutaj będziemy ją ustawiać, tutaj nawet widać, że się magnezja cisnęła mi na ręce, jeżeli sobie ustawicie ją właśnie w tym miejscu, to zawsze, nieważne jak mocne będziecie mieli tutaj zginacze nadgarstka, to sztangę będzie Wam wyginała nadgarstek w taki sposób i będziecie robić coś, co się nazywa chyba łyżkowaniem, jeżeli dobrze wiem. A przynajmniej kiedyś usłyszałem, że to się nazywa łyżkowaniem i teraz to powtarzam. Tak, no dzisiaj to się nazywa się to łyżkowaniem, niech będzie.
Chyba tak.
E, więc nie chcecie ustawiać sztangi tutaj. Sztanga powinna być osadzona przede wszystkim na kości łokciowej. Kość łokciowa to jest tutaj, gdzie w, znaczy w środku oczywiście idzie i chcemy ją ustawić na nasadzie tej kości, czyli tutaj. Także tutaj sobie ustawiamy sztangę, a jak ona przejdzie dokładnie nam później przez dłoń, to to już będzie zależało od tego, jaki konkretnie chcemy zastosować chwyt. Mamy na dobrą sprawę tutaj przy wyciskaniu możemy powiedzieć trzy takie główne chwyty. Pierwszy to będzie chwyt prosty, drugi to będzie buldog grip i później mamy też małpi chwyt, czy tam suicide grip po angielsku, który nie jest zbyt bezpieczny, bo wiadomo, że sztanga może zlecieć nam z ręki, jako że będzie to chwyt otwarty w taki sposób. Może ona zlecieć, jest troszkę mniej bezpieczny, aczkolwiek transfer siły jest naprawdę ciekawy, fajnie tam czuć triceps, także ma on swoje pewne benefity. Zaraz Wam pokażemy dokładnie, jak one wszystkie wyglądają.
Pierwsza rzecz, w ogóle niezależnie od chwytu, chwytu, przepraszam, to zależy, gdzie byście chcieli sztangę osadzić. I zobaczcie, że Brzyd ma w tym właśnie sweet spocie miejsce na sztangę. I teraz jak ją pchnie, nawet nie zamykając dłoni, to ta sztanga totalnie się nie przesuwa w żadną stronę, nie? Jeśli by to zrobił za daleko, no to elo. Jeśli za blisko, no to tak naprawdę będzie się opierał na kciuku, który po prostu będzie w bardzo biomechanicznie niefajnej dla niego pozycji. No i to. Mamy już to osadzone, więc zróbmy sobie chwyt numer jeden, czyli no, nazwijmy to normalny chwyt. Zaczynamy od zaciskania od małych palców, dokładnie, mały palec, super, uwaga na niego, czyli irradiacja mięśniowa, już o tym kilka razy mówiliśmy, to się nie będę powtarzał. Chwyt jest zamknięty, zobaczcie, że ten moment irradiacji jest naprawdę bardziej spoko, bo chwyt jest bardziej zamknięty, nie? Kciuk jest przeciwstawny.
No i generalnie jesteście gotowi. Jest to, do, jest to pewny chwyt, jest to zamknięty chwyt, zazwyczaj ustawiony w linii, nie? Czy chciałbyś coś do, dopowiedzieć, panie Rafale?
Nie, wspaniale o tym powiesz. Bardzo mi się to podoba.
Dobrze. Drugi chwyt, i chyba bardziej popularny nawet wydaje mi się, to jest chwyt biakromiczny, zwany również chwytem Illuminati, bo jakbyście zobaczyli, jeśli Rafał sobie ręce da na środek, co tu jest? Illuminati. I teraz rozszerza i zamyka. Dużą zaletą tego chwytu jest to, że jest naprawdę jeszcze lepiej ta kość, jest sztanga osadzona na kości, bezpośredni transfer, więc jakbyśmy zobaczyli pani kamerzystą z boczku, to potem sobie z, z tej drugiej kamery weźmiemy, to ta kość jest bezpośrednio pod sztangą. E, drugą zaletą jest to, że jesteśmy w pewnej już rotacji z wewnętrznej.
Wewnętrznej.
Dziękuję, bardzo dobrze, tak. Dzięki temu w rotacji wewnętrznej, jeśli spróbujemy coś zepsuć, czyli wkręcimy, jakąś, wkręcimy jakieś łokcie, to i tak ten tor ruchu sztangi więcej nam wybaczy, nie? Właśnie tak. Natomiast wadą tego chwytu jest to, że nie zamykamy małego palca wokół sztangi, bo się po prostu nie da. Więc jakby ten element irradiacji mięśniowej, skupienie się na dopięciu tego małego palca, a irradiacja mięśniowa pozwoli nam napiąć większość struktur, które będą szły po taśmie, między innymi na przykład najszerszy, no ten element będzie tutaj po prostu gorzej wyczuwalny, nie? No coś za coś. I ostatni chwyt, tak zwany suicide grip, grip, czyli chwyt e, z kciukiem ustawionym po tej, po tej samej stronie co palce. E, no zaletą jest to, że również jego umiejscowienie, ze względu na to wygięcie palców i wygięcie kciuka, jest bezpośrednio na kości. Natomiast no bez tego przeciwstawnego kciuka może się to skończyć tragicznie, choćby jest znany przypadek Rosjanina, któremu spadło na klatę sto osiemdziesiąt kilogramów i niestety gość nie przeżył tego. Wiem, że na pewno chcesz coś powiedzieć jeszcze o Suicide Gripie.
Yy, no ogólnie tu w Suicide Gripie dużo osób mówi, że lepiej czuje triceps, zatem czuje go, jak można go lepiej zaangażować do ruchu. Ja sam też yy, mam takie odczucia, nie każdemu to służy, no ale na przykład ja dosyć długo miałem problemy z tricepsem, gdzieś mi tam bolał, fizjoterapeuci nie potrafili sobie z tym poradzić i w tym momencie jak się przerzuciłem właśnie na małpi chwyt, to mogłem wyciskać prawie bezboleśnie. Także wiadomo, widać tutaj, że samą zmianą chwytu można sobie troszkę zmienić biomechanikę. Niby troszkę, ale na dobrą sprawę na tyle, że można uciec przed jakimiś kontuzjami mniejszymi lub większymi i często można kontynuować wyciskanie przy naprawdę niedużej zmianie techniki.
Jak najbardziej.
Wiadomo, że wynik pójdzie troszkę w dół, ale no, jeżeli mam do wyboru albo obniżyć trochę wynik i kontynuować trening, albo zupełnie odpuścić trening, no to opcja chyba jest oczywiście oczywista.
Tak. No i też ze względu na to ustawianie ramion, ramienia w większej rotacji wewnętrznej, czyli buldog grip, w rotacji zewnętrznej, czyli klasyczny chwyt, również może nam się udać wycentralizować tak kość ramieniową w panewce, że nie będzie tam nam to sprawiało bólu.
Więc jesteśmy w stanie na przykład uciec w ten sposób, bo to nie rozwiąże naszych problemów w żadnym wypadku, ale pozwoli obejść problem na przykład z bolącymi łokciami, więc zachęcam do pewnych testów, nie?
A tak czy inaczej, jeżeli macie problem ze stabilizacją nadgarstka, mimo że tutaj zastosowaliście już odpowiedni chwyt, taki, który Wam odpowiada, w którym się czujecie pewnie, widzicie, że gdzieś ucieka Wam ten nadgarstek podczas wyciskania, no to wiadomo, że możemy sobie zastosować owijki do wyciskania, bo na dobrą sprawę, jeżeli sobie popatrzymy na całe nasze ciało, to ten staw, nadgarstek właśnie, to jest na dobrą sprawę najsłabsze ogniwo, jeżeli chodzi o cały trójbój. Żaden inny staw nie jest tak słabo chroniony mięśniami jak właśnie nadgarstek. Jest to rzeczywiście dosyć no, słaby staw po prostu, więc tutaj możemy go wzmocnić sobie, jak już powiedziałem, takimi właśnie owijkami. Przy czym, żeby dobrze zastosować sobie owijki, to musimy wiedzieć, gdzie je zawiązać. Ja je wiążę tak, jak Dave tak pokazywał, czyli właśnie łapię od tej strony, nie tak jak tutaj większość ludzi pokazuje w taki sposób, tylko od drugiej strony. W każdym razie problematyczne jest to, znaczy problematyczne, problemem jest to, że ludzie wiążą owijki w taki sposób i teoretycznie usztywniają ten nadgarstek, który ja teraz właśnie niby usztywniłem owijką. No jak widać, on jest kiepsko usztywniony. Taki nadgarstek się, taka owijka się nadaje w tym momencie tylko i wyłącznie do tego, żeby to ewentualnie gdzieś sobie ocierać pot jak tenisiści, ale na dobrą sprawę do niczego więcej. No bo widzimy, że ten staw nie jest usztywniony. Jeżeli wiążecie tak owijki, to równie dobrze moglibyście neopreny dawać sobie pod kolanem. To jest dokładnie to samo. Także widzimy, że jeżeli chcemy sobie usztywnić staw, to musimy związać ten, tą owijkę w taki sposób, żeby, dobra, jak już powiedziałem, o łapię od drugiej strony, więc to będzie druga owijka. E, musimy sobie chwycić nie tylko samą tutaj powierzchnię stawu, ale też, też troszkę kości nad tym stawem i pod. W tym momencie rzeczywiście ten nadgarstek usztywnimy. Więc zasada jest taka, że zaciskamy najpierw piąchę, ustawiamy już ją do pozycji jak do wyciskania, czyli chcemy to zrobić w takiej pozycji, nie otwartą pięść, tylko tej zaciśniętą. Zobaczcie, że później będzie zupełnie inny chwyt. Możecie sobie spróbować na otwartej, na zaciśniętej pięści związać. Nie w taki sposób, nie w taki sposób, tylko już tak byście wyciskali. Więc robimy to w taki sposób, że na początku sobie usztywniam część tutaj, część, część dłoni, która jest tu oczywiście nad nadgarstkiem i część tej kości, która jest pod tym stawem. Także w taki sposób, tu zobaczcie, że tu już jest dużo sztywniejszy ten staw, nie? I jest on rzeczywiście usztywniony. E, owijka powinna być związana w taki sposób, że jak puszczam tutaj rękę, to będę czuł pewien opór. W tym momencie wiem, że rzeczywiście tu jest fajnie usztywnione to wszystko i owijka będzie pracowała rzeczywiście fajnie dobrze. Polecam wiązać w taki sposób, to jest sposób, który tam Dave Tate kiedyś pokazał, z tego co pamiętam, czyli wiążemy sobie tą owijkę od drugiej strony, z tej, Bo przede wszystkim nie muszę się męczyć później z tym pierdolniczkiem na kciuk, nie muszę go zdejmować, tylko pyk, puszczam i już jest tutaj gitara. Poza tym z tej strony w tym momencie mam troszkę więcej materiału, co mi jeszcze dodatkowo utrudnia łyżkowanie, tutaj wypchnięcie nad, nadgarstka do tyłu. Widzicie, tu jest więcej materiału, przez to no, tutaj jest troszkę lepiej usztywniona ten, ta łapa. Także możecie sobie spróbować takiego sposobu. Jak dla mnie dużo wygodniejsze i po prostu bardziej praktyczny sposób.
Też propsuję. Jeszcze mi tak przyszło do głowy na sam koniec, bo samo łyżkowanie może też wynikać z tego, że bardzo chcecie przy wyjęciu ścisnąć pachy i ramię nie, nie nadąża. Ale o tym już robiliśmy materiał, więc zachęcam do zapoznania się z serią bench pressów. I to był film bodajże o zabraniu sztangi ze stojaków, prawda? I też ten temat poruszaliśmy.
Bardzo możliwe, że tak było.
Pozdrawiamy.
Jak macie jakieś pytania, standardowo piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiemy. Piona.